Zarabianie w internecie jest możliwe na wiele sposobów. Różnią się one od siebie potencjałem zarobkowym oraz stopniem skomplikowania. Tutaj znajdziesz i jedno, i drugie. Firmy płacą uczestnikom za wykonanie różnych zadań. Wystarczy, że się zarejestrujesz na wszystkich panelach, wykorzystasz wszystkie dostępne opcje do zarabiania online. Możesz pracować parę godzin dziennie, poświęcając na to odrobinę swojego wolnego czasu. Aby dołączyć do tych serwisów, firmy nie wymagają od nas żadnych umiejętności ani kwalifikacji. Wejdź na naszą stronę internetową i dowiedz się, jak w łatwy sposób dorobić sobie niemałe pieniądze na kilka sprawdzonych sposobów. Często używamy zamiennie nazw Wszystkich Świętych czy Święto Zmarłych, jednak nie każdy zmarły jest świętym. Tak naprawdę najważniejszym świętem dla naszych zmarłych jest 2 listopada, czyli Święto Zmarłych, Zaduszki. Natomiast 1 listopad należy do świętych. Na cmentarzach panuje wszechogarniający spokój, który niesamowicie wycisza i sprawia, że cały świat na jakiś czas staje w miejscu. Palące się znicze, zwłaszcza o zmroku, to cudowny, magiczny widok. Podczas święta zmarłych ta cisza wydaje się być jednak zakłócona. Panuje wtedy hałas, tłok i zamieszanie. Cmentarz opustoszały czy tłumny zawsze pozostaje cmentarzem, czyli miejscem, gdzie przebywa wiele duchów. I dlatego odwiedzając to miejsce należy znać podstawowe zasady, dzięki którym nie musisz się bać, że podąży za tobą jakiś złośliwy byt. Z pewnością każdy cmentarz się od siebie różni. Każdy z nich emanuje trochę inną energią, którą łatwo odczuć. Nie wszystkie groby są takie same, ponieważ w jednych nie ma już dusz, natomiast wokół innych krążą zmarli. Nie stanowią oni dla nas zwykle zagrożenia, gorzej już z demonami. Więc jak powinniśmy się zachowywać na cmentarzu? Podstawą jest szacunek do zasad panujących w tych miejscach. Nie należy wynosić ani przynosić z cmentarza nic do domu, ponieważ przynosi to nieszczęście. I nie chodzi już o wynoszenie zniczy, kwiatów czy kawałków płyt nagrobnych. Naprawdę nie zabieramy ze sobą nawet małego kamyczka czy gałązki, czy nawet grosika. Nie wygłupiamy się głośno, a tym bardziej wulgarnie. Nie zakłócamy spokoju zmarłym. Jeżeli już prosimy o coś cmentarne duchy, to koniecznie zostawmy im w podziękowaniu jakiś dar. Może to być mleko, chleb, ziarno, sól, kwiaty czy świeczka. Na cmentarzu amulety takie jak na przykład czarny onyks czy turmalin dają nam ochronę.
Każdy cmentarz ma swojego opiekuna, ducha. Zazwyczaj jest to duch osoby pochowanej jako pierwszej na danym cmentarzu. Duch opiekun ma za zadanie dbać o to miejsce, strzeże wejścia na cmentarz, dlatego przekraczając jego bramy warto się z nim przywitać, czy nawet przedstawić i powiedzieć, w jakim celu tu przychodzimy. A po co zapalamy na grobach znicze? Dawniej na groby przynoszono jedzenie i picie, wierząc, że dusze się posilą i dzięki temu będą szczęśliwsze. Rozpalano ognisko i pochodnie, ponieważ ogień jest światłem, które odstrasza wszystko co złe, a pomaga w wędrówce dusz, wskazując im drogę w zaświaty. Ponieważ Kościół przejął większość pogańskich zwyczajów, także obecnie zwyczajowo zapalamy znicz, czyli światło na grobach. 1 listopada dusze bywają niebezpieczne. Powszechnie wierzono, że w noc zaduszną dusze przybywają z cmentarza, odwiedzają kościoły albo domy swoich krewnych, czekając na ich modlitwę i poczęstunek. Najczęściej pojawiają się około godziny 23, by po godzinie wrócić do siebie. Zdarza się też, że dusze wychodzą poza cmentarz równo o północy. Pokutujące dusze nie tylko życzliwie odwiedzają żyjących krewnych, ale też bywają dla nas niebezpieczne. Tego dnia powinniśmy unikać rozstajów dróg, mostów, ponieważ duchy skręcają tam karki ludziom, a nawet kościołów, ponieważ można zostać rozszarpanym. Podobno w Mechowej pewna kobieta poszła w noc zaduszną do kościoła i ujrzała ducha swojej znajomej, która ostrzegła ją, aby uciekała z kościoła, a zostawiła swój płaszcz. Kobieta uciekając porzuciła płaszcz, który duchy rozszarpały w mgnieniu oka. Na drugi dzień kawałki płaszcza leżały na grobach. Dawniej na Kaszubach istniał zwyczaj, by w dzień zaduszny młodzi chłopcy muzykowali w kaplicy cmentarnej. Wykorzystywano wtedy diabelskie skrzypce, czyli tradycyjne kaszubskie grzechotki. Wytwarzany przez młodzieńców hałas miał za zadanie odpędzić złe duchy, tak, aby na cmentarz nieniepokojone dostać się mogły dusze pokutujące. Dziś zwyczaj ten to już tylko historia, a młodzi i starzy Kaszubi na cmentarz udają się w celu zapalenia zmarłym krewnym znicza, zwanych wiecznym widem, wiecznym światłem. Dzień zaduszny zazwyczaj bywał nieco kłopotliwy dla żywych, ponieważ na każdym kroku musieli oni uważać, by nie natknąć się na zmarłych. Musieli oni zostawić chałupę na noc otwartą, a na stole przygotować dla duszy zmarłego krewnego coś do zakąszenia i popicia oraz dodatkową miskę z wodą do obmycia się. Jeśli chodzi o wodę, to nie można jej wylewać wieczorem na ganek, by przypadkiem nie oblać jakiejś zbłąkanej duszy. Nie powinno się też tego dnia gotować wody, jak wierzono na Pomorzu, nie sprawić przykrości duszom zmarłych.
W dzień zaduszny rybacy nie wypływają też w morze. Morze żąda tego dnia ofiary i ma podobno najwyższy stan wody, co jest niebezpieczne. Ciepła grzanej wody zmarli zatem nie lubią, ale już ciepło w domostwie owszem. Zatem każdy gospodarz stara się nagrzać izbę tego dnia, by zbłąkane dusze mogły się nieco ogrzać. Ponadto nie można tańczyć, śpiewać i gwizdać, bo przyjdzie diabeł szukając dusz i sam zatańczy, a tego przecież nikt by nie chciał. Nie zaleca się też tej nocy spuszczać psów z łańcuchów, aby nie ganiały za duszami. Wszystko to mogłoby na kogoś sprowadzić rychłą śmierć. Nie bez powodu mówi się, że magia cmentarna jest jedną z najtrudniejszych i najniebezpieczniejszych rzeczy. Szczerze ją odradzam, zwłaszcza początkującym. Jest to zwykle czarna magia, dzięki której można przywołać choroby, a nawet śmierć. Jeżeli jednak marzycie o spotkaniu ducha i macie nadzieję, że cmentarz to idealne miejsce, żeby go spotkać, to macie rację. Jednak spacerując po cmentarzu i wypatrując bytów, zwracajcie uwagę na aktywne groby. Są to miejsca, wokół których krąży duch. Aktywny grób będzie na przykład przekrzywiony czy popękany. W ich pobliżu macie największą szansę ujrzeć różne byty.